Halo, halo. Działanie jako przejaw Twojej wolnej woli. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze chwileczkę wyłączę tylko jeszcze na Instagramie. O, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Działanie jako przejaw Twojej wolnej woli. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat działania. Co zrobić, jak działać, żeby mieć inny skutek niż do tej pory. No bo przecież jak zawsze robisz to samo, tak samo, to jak można spodziewać się innego efektu? Jeżeli żyjesz ciągle swoje życie w ten sam sposób, w jaki sposób możesz oczekiwać, że twoje życie zmieni się, że nagle wejdzie do niego obfitość, że zmieni się twoja relacja, jeżeli ciągle tak samo postępujecie, każdy dzień wygląda tak samo. A więc witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj będzie o działaniu. Ja nazywam się Asia Bobel i to ja właśnie tworzę przestrzeń Doktor Miłość, gdzie obserwujemy siebie i patrzymy do środka, czym ta miłość jest, czym ona nie jest. I dziękuję za to, że jesteście tu ze mną. Dzisiaj, kochani, spotykamy się ostatni raz o godzinie dziewiątej w cyklu poranne spotkania. Te spotkania wrócą, ale w formie krót-, krótszej, czyli pięciominutowej, bo jest to też prostsze dla każdego niż takie długie live'y. Natomiast już dzisiaj chciałam dokończyć tą serię, którą robiliśmy, żeby tak naprawdę ten początek roku dał nam nową szansę na to, że tak, ten rok będzie mój. Nie tak jak za każdym razem, kiedy początek roku się zaczyna i ja mówię sobie, tak, wszystko zmienię, mam wielkie plany, wielkie ambicje, a potem się okazuje, że absolutnie nic nie zmieniło się we mnie. Więc tak, ten rok będzie twój, tak, ten rok będzie mój, ten rok będzie każdego z nas i właśnie dlatego jestem tu dla was właśnie w tych live'ach o poranku, żeby każdego z nas, żeby każdemu z nas pokazać, że zmiana siebie jest znacznie dużo prostsza niż każdemu z nas się wydaje. Witam, kochani, ja jestem w Holandii, w okolicach Amsterdam. Jestem ciekawa, skąd wy przychodzicie. I teraz przychodzę, żeby też powiedzieć, o co chodzi w ogóle z tym działaniem, bo wielu z nas mówi, że jest prokrastynacja, że przecież, kurczę, ja sam siebie tak naprawdę sobie podcinam skrzydła. Jak wielu z nas tutaj podcina skrzydła samemu sobie? Jak wielu z nas nie działa, chociaż a, poszłabym na siłownię i odwleka, i odwleka. A, może zmieniłabym pracę, ale nie składa C V. Mm, no już czas byłoby odejść z tej relacji, no bo już śpimy w osobnych pokojach od półtora roku, nie rozmawiamy ze sobą, mm, ale no nie dzisiaj, nie dzisiaj, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze to odwlekę o tydzień, o dwa, o miesiąc. Jak wielu z nas odkłada siebie i jak wielu z nas odkłada swoje życie na potem. A więc przychodzę, aby powiedzieć Tobie, że jesteś najważniejszą istotą na świecie. Jeżeli Ty odkładasz siebie na potem, to odkładasz to, co jest w Twoim życiu najważniejsze na potem. Nauczyłeś się w Twoim życiu, że wszyscy są ważniejsi. Ważniejsze są dzieci, ważniejsze są pieniądze, ważniejszy jest mąż, żona, rodzice. A Ty nigdy nie byłeś ważny, ale to jest rok, w którym Ty w końcu możesz zobaczyć, że jesteś najważniejszy w Twoim życiu. Dlaczego? Bo tylko z sobą jesteś w każdej sekundzie życia. Tylko z sobą możesz być w każdej sekundzie życia.
Nikt inny nie będzie z tobą w każdej sekundzie życia, ani ty z nikim nie będziesz w każdej sekundzie życia. I teraz pytanie, co ty robisz z energią, która jest w tobie, która jest z tobą zawsze obecna? Czy ty tą energię przekierowujesz na siebie? A może żyjąc cały czas oddajesz swoją energię innym, myśląc o nich? Jak często myślisz o innych ludziach, kiedy coś robisz? Kiedy myślisz o sobie? Energia jest również um, magnetyczna, ona również dodaje te, czyli ona, na co kierujesz uwagę, to rośnie. Jeżeli ty swoją energię kierujesz na swoją dawną miłość, z którą już nie jesteś dziesięć lat, ale myślisz stale, że to było takie piękne, tam oddajesz swoją energię. Karmisz energetycznie tamtą osobę. Jeżeli swoją energię kierujesz na osobę, którym nie możesz wybaczyć i cały czas rozpamiętujesz, że taki żal, taki ból, że po prostu ktoś mi mógł to zrobić, to podświadomie oddajesz swoją własną energię życiową, swoją własną kreację tamtym osobom, które wyrządziły ci krzywdę. Czyli dajesz im upominek, czyli temu, kto cię skrzywdził, dajesz po prostu za darmo swoją własną energię. Po co to robisz? Dlaczego nie możesz tej energii przekierować na siebie? I jak teraz możesz przekierować uwagę na siebie? Czyli w momencie, kiedy wchodzisz w taki schemat myślenia o innych ludziach, rozpamiętywania, żalu, bólu, możesz zadać sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie teraz, tu i teraz, w tym momencie, żeby poczuć się dobrze. Co możesz zrobić dla siebie tu i teraz, w tym momencie, żeby poczuć się dobrze? Jest coś takiego w tobie, co na pewno możesz zrobić tu i teraz, w tym momencie, żeby poczuć się dobrze. Może jest to wypicie herbaty miętowej. Może jest to wzięcie kąpieli. Może jest to spacer wokół domu. Twoja podświadomość to wie. Jeżeli ty zaczniesz zadawać takie pytania, to dostaniesz też odpowiedzi. Czyli zadaj sobie to pytanie, co mogę dla siebie zrobić tu i teraz, żeby poczuć się dobrze. I za każdym razem, kiedy twoja energia będzie wędrowała do innych ludzi, za każdym razem wystarczy, że zatrzymasz się i sobie powiedz, okej, poczujesz, że przywołujesz swoją energię do siebie i zadasz sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie teraz, tu i teraz, w tym momencie, abym poczuła się dobrze, abym poczuł się dobrze. I gwarantuję ci, że dostaniesz odpowiedź. Możemy, kochani, zrobić to teraz. Podzielcie się w komentarzu. Co możesz zrobić dla siebie tu i teraz, w tym momencie, aby poczuć się dobrze? Może przykryć się kocem. Może wypić herbatę. Może odpocząć. Może po prostu posiedzieć trzy minuty. Może obejrzeć telewizję. Może przejść się na spacer. Popatrzmy na to, dlatego że my tak naprawdę przestaliśmy, my przestaliśmy w ogóle kierować uwagę na to, że my jesteśmy ważni. Przestaliśmy widzieć siebie jako ważnym. Cały świat uznaliśmy po prostu za ważniejszy. A więc zamiast oddawać swoją energię innym, ja wam gwarantuję, że jeżeli zaczniesz kierować swoją uwagę na siebie, a zrób to naprawdę przez tydzień, przez miesiąc, to po prostu będziesz w ogromnym zdziwieniu, jak bardzo zmieni się twoje życie, ponieważ cała energia, którą ty oddawałeś innym, ona wróci do ciebie i ona zrobi tą pracę dla ciebie, bo twoja energia jest potężna. Ty masz w sobie boską energię i ta boska energia może zaczynić w twoim życiu cuda, jeżeli ty tylko ją do siebie przywołasz i zaczniesz kierować na siebie.
Na to, żebyś ty się rozwijał, żebyś ty się rozwijała. Jedna rzecz, którą my robimy, to kierujemy uwagę na innych ludzi, ale my również kierujemy uwagę na straty, kierujemy również uwagę na niepowodzenia, na zamartwianie się, czyli na brak. Czyli jeżeli my kierujemy uwagę na to i to rośnie, to kierujemy uwagę na innych ludzi i to rośnie. I powiesz mi, no dobrze, no to kieruję uwagę na dzieci, to to rośnie. Okej, ale dzieci też mają swoją energię. Jeżeli ty ją będziesz kierować na siebie i ty urośniesz, ty i tak tą energię w sposób taki bezpośredni i tak będziesz zasilać dzieci. Poza tym to wszystko, co ty dajesz sobie, dajesz też swoim dzieciom. Czyli jeżeli ty dasz sobie miłość, twoje dzieci też będą dawać sobie miłość. Jeżeli ty dasz sobie wybaczenie, twoje dzieci też wybaczą sobie i tobie. Tak to działa. Czyli nie ma lepszego daru dla świata, niż dać tą miłość sobie. I przede wszystkim też nie oddawać tej energii w puste. Jak ty tą energię, którą, którą jesteś, tak, przekierowujesz teraz na zamartwianie, to co ty w twoim życiu stwarzasz? Zamartwiam się, jak to będzie, zataram się, za-, zamartwiam się, czy schudnę, zamartwiam się, czy będą te pieniądze, zamartwiam się, czy uda mi się to życie zmienić, zamartwiam się, czy szef mnie nie zwolni. To co ty w życiu stwarzasz? Zobacz, gdzie, w jakie puste miejsca, nieistniejące, zobacz, to nie istnieje. To jest tylko zlepek twoich myśli, który mówi ci, że szef cię może zwolnić. To jest tylko zlepek twoich myśli, który mówi ci, że może być jakaś katastrofa. Czy to istnieje naprawdę? To nie istnieje naprawdę. To jest tylko myślokształt, któremu ty wysyłasz energię, czyli którego ty zasilasz życiodajną mocą. Naprawdę chcesz temu nadać moc? Naprawdę chcesz, żeby to w twoim życiu się przejawiało? Naprawdę tego pragniesz? To jeżeli tak nie jest, zabierz tam swoją energię i zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie teraz, tu i teraz, w tym momencie, żebym ja się poczuła dobrze. Czyli za każdym razem, kiedy twoje myśli gdzieś odjeżdżają, kiedy, kiedy idą do innych ludzi, kiedy idą na straty, kiedy idą na zamartwiania, kiedy idą na przeszłość, wycofaj stamtąd swoją energię, przywołaj do siebie i zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie tu i teraz, w tym momencie, żebym poczuła się dobrze. To system tego świata odbiera nam energię. Nikt nie może zabrać nam energii, jeżeli my tą ener- jeżeli my tą energią sami swą zarządzamy. Jeżeli ty masz taką energię rozplątaną i tak, tutaj do kogoś wyślę, tu do kogoś wyślę, tu do kogoś wyślę, ktoś się do mnie zbliży, ja gadam i jestem całkowicie wypompowany, bo ty tą energię rozdajesz, nie szanujesz swojej energii, w ogóle nie masz świadomości, że twoja energia jest największym skarbem, jaki ty masz. Tak naprawdę na świecie, to co się na świecie dzieje i, i wszystkie wojny, wszystko to są wojny tak naprawdę o energię. Nawet, nawet małżeńskie kłótni są to wojny o energię. Czy nie jest tak, że jak ty pójdziesz i przeprosisz tego męża, czujesz się przegrany, to energia z ciebie schodzi? Mąż wygrał, pozyskał twoją energię. Popatrzcie sobie na to, popatrzcie sobie na całą dynamikę. Dlaczego my wybuchamy złością, po co są te wszystkie kłótnie? To, to są wszystkie tak naprawdę wojny energetyczne.
Że spotykamy się z kimś i poczuliśmy się lepiej. A że druga osoba jest wypompowana, hmm, jej sprawa. Ale to, co my tutaj robimy, my odzyskujemy świadomość tego, że tą energię mamy. I odzyskujemy świadomość tego, że my tą energię zawsze możemy do siebie przywołać i że możemy tą energię do własnego użytku spożytkować, bo to jest twoja energia, twoja, twoja energia. Czyli zabieramy energię z tych pustych miejsc, zabieramy energię od tych ludzi, których zasilam, nawet jeżeli są to ludzie ci bliscy, wycofaj stamtąd energię, przekieruj ją na siebie. Zabieramy energię tak naprawdę też z tych strat, z braków, zabieramy stamtąd energię i przywołujemy ją do siebie. Czyli co mogę zrobić dla siebie tu i teraz, w tym momencie, aby poczuć się dobrze. I teraz dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli ty będziesz świadomy na to, to po pierwsze energia twoja będzie przy tobie, czyli będziesz mieć więcej energii do działania, będziesz mieć więcej siły stwórczej, więcej kreatywności, a po drugie, czyli co mogę zrobić dla siebie, żeby poczuć się tu dobrze. Jeżeli ty będziesz w tym momencie kierował uwagę, co ja mogę zrobić, żeby poczuć się dobrze, to natychmiast poczujesz się dobrze. Jeżeli natychmiast poczujesz się dobrze, to spowoduje, że twoje ciało rozwibruje się szczęściem, rozwiduje, rozwibruje się miłością, rozwibruje się radością, rozwibruje się tym, że ja mam wszystko, jestem teraz szczęśliwy. Czyli co zaczniesz przyciągać do twojego życia? Czyli twoja energia stanie się tym wielkim magnesem, który zacznie przyciągać do twojego życia szczęście, radość, miłość, obfitość. A więc jeżeli chcesz, żeby było inaczej, to zacznij działać. I teraz jeżeli ty zaczniesz zadawać sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie tu i teraz, żeby poczuć się dobrze, to bądź sobie wierny. To stań się swoim najlepszym przyjacielem i realizuj te swoje pragnienia. To wysłuchuj siebie, wsłuchuj się to. Jeżeli pojawi się w tobie pragnienie iść na spacer, to nie myśl sobie, a bo może potem, bo może deszcz pada, tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go i idę. Reguła pięciu sekund. Wejdź w działanie, bo to w działaniu zmieni się twoje życie. Twoje życie nie zmieni się w twoim biernym czekaniu. W biernym czekaniu, czyli w sensie, że nic nie zmieniasz, bo ty możesz być tak naprawdę w odpoczynku. Możesz siedzieć na kanapie i jednocześnie to będzie to, czego ty potrzebujesz, żeby czuć się dobrze. Możesz siedzieć na kanapie i czuć się cudownie rozwibrowany miłością i odpoczywać i to jest okej. Ja nie mówię o takim zaślepieniu działaj, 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 jak jest w rozwoju osobistym. Ja mówię o działaniu, żeby robić to, o co cię dusza prosi. Jak dusza cię prosi, że masz odpocząć, to masz odpocząć. Jak cię dusza prosi, żebyś poszedł na spacer, to idź na spacer. Jak cię dusza prosi, żebyś ugotował sobie leczo, bo masz ochotę na leczo, gotujesz leczo. Nie dyskutujesz z tym. Jak ty przestaniesz dyskutować z tym głosem w tobie, to twoje życie tak się zmieni, że, że ty po prostu zaczniesz żyć życie swoich marzeń. To jest naprawdę dużo prostsze niż nam się wydaje. Ale trzeba właśnie spojrzeć na to z tej perspektywy, że ja muszę zobaczyć jedną rzecz, że ja muszę zmienić to, co robiłem do tej pory, żeby mieć inny efekt.
Jeżeli teraz masz za mało pieniędzy i ty wstajesz każdego dnia dalej, żyjesz tak samo, jak może być efekt taki, że tych pieniędzy będziesz mieć więcej? Jeżeli w tej chwili masz słabą, toksyczną relację, oczywiście ty to tak oceniłeś, to jak to ma się zmienić, że ty myślisz sobie, że za trzy miesiące ta relacja nagle sama się zmieni? No nie, sama się nie zmieni. Jeżeli ty masz nadwagę, jeżeli czujesz się w swoim ciele niefajnie, czujesz się zaniedbana, zaniedbany, to jeżeli ciągle będziesz tak samo postępować, to jak może się to zmienić? Że za trzy miesiące nagle wstaniesz i wszystko będzie piękne i będziesz po prostu w figurze swojego życia, swoich marzeń i będziesz czuć się dobrze? No nie. Czyli przede wszystkim zacznij działać inaczej. I przede wszystkim, żeby zacząć działać inaczej, to nie trzeba nie wiem jakich fakultetów, nie trzeba nie wiadomo jakiej wiedzy, tylko trzeba przywołać swoją energię do siebie, bo ty potrzebujesz swojej energii, ale przede wszystkim to jest twoja energia. Jeżeli ta twoja energia jest tak rozszarpana, to ty będziesz mieć gorsze, złe dni, zjazdy, to ludzie będą cię z tej energii ograbiać, bo ty nie masz swoich granic. Twoja energia nie ma granic, nie przynależy do ciebie. A więc zacznij świadomie szanować siebie, to jest szanowanie siebie. Ja szanuję siebie. Ja zaczynam widzieć, że jestem ważna. Ja zaczynam dawać tą ważność sobie. Ja zaczynam dawać uwagę sobie. Nie innym ludziom. Inni ludzie też są ważni, ale najpierw ja jestem ważna. Bo z pustego nawet Salomon nie naleje, prawda? Jeżeli ty jesteś pusty i ty jesteś pusty, bo tak, dlaczego mówimy czasami, że z pustego Salomon nie naleje? Zobaczcie, jeżeli twoja energia jest pusta, bo ona jest rozdana, ona jest rozdana, ty nie masz jej w sobie dla siebie, nie masz w sobie, żeby wyjść z długów, żeby wyjść z relacji, nie masz jej w sobie. Rozdałeś, roztargałeś swoją energię. Dzieciom, w toksyczną relację, w długi, cały czas rozpamiętujesz, wysyłasz tą energię w różnym kierunku, nie tylko wysyłasz, ale ludzie ją nawet kradną od ciebie. Po prostu stoisz jak taki otwarty skarbiec, ludzie przyszli, zabrali, ale taki stoisz biedny, że to życie tak wygląda. Tak? I z tego pustego co ty możesz dać? Co ty możesz dać? Ty jedynie tak naprawdę dajesz siebie na rozgrabienie. I teraz to, co zrobić, to z powrotem przywrócić do siebie tą miłość, zamknąć ten swój skarbiec miłości i zobaczyć, że ja jestem potężną energią miłości, bo jesteś. Tylko przywołaj do siebie całą tą energię. Niech wszystka ta energia, wy-, wywołaj ją z tych miejsc martwych, z tego zamartwiania, z tej przeszłości, z tego zasilania tego, co nie, nie istnieje. Przywołaj ją, przywołaj ją od tych ludzi, którzy cię skrzywdzili. Przywołaj ją od tych, których ty dalej kochasz, a którzy mają cię gdzieś. Po co kierujesz tam swoją energię? Bo ty myślisz, że jak ty kochasz i ty wysyłasz tam swoją energię, to, to te osoby to czują. Pewnie, że czują, dlatego nie są przy tobie. A pokaż im, jak to jest, kiedy twoja energia wraca do ciebie. Niech oni zatęsknią za twoją energią. Wtedy przyjdą i fizycznie się z tobą spotkają. Ile lat jeszcze chcesz karmić swoją energię ludzi, których przy tobie nie ma? Jak długo jeszcze chcesz karmić swoją energię ludzi, którzy wyrządzili ci krzywdy? To jest naprawdę szlachetne, że ty tych ludzi kochasz i dajesz im energię. To jest naprawdę szlachetne, że potrafisz mieć takie wybaczenie do tych ludzi. To jest naprawdę piękna cecha miłości bezwarunkowej. Ale nie musisz tego robić kosztem siebie.
A więc zamknij teraz swoje oczy. Zobacz, zróbmy to, kochani, to, to teraz. Zamknijcie swoje oczy przez chwilę. Zrób głęboki wdech nosem i zatrzymaj powietrze do środka, tak żeby brzuch wypełnił się jak piłeczka. I poczuj teraz swoją całą energię dla siebie. Wraz z wydechem poczuj, że twoje ciało relaksuje się jeszcze lepiej i jeszcze głębiej. Teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech nosem, zatrzymaj powietrze do brzucha. Tak, i poczuj, jak ci jest dobrze. Jak każda komórka napełnia się zaufaniem, spokojem, poczuciem bezpieczeństwa. Wraz z wydechem poczuj, że twoje ciało relaksuje się jeszcze lepiej i jeszcze głębiej. Teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech i powiedz sobie, jestem moim oddechem. I zbadaj teraz, czy to jest możliwe. Czy to jest możliwe, że twoja natura jest taka jak natura oddechu? Czy oddech ma granice? Czy gdzieś się kończy, gdzieś się zaczyna? Czy nawet go wstrzymujesz, jesteś w stanie go zatrzymać? Cudownie. A teraz, kochanie, zobacz siebie. Zobacz, że stoisz w kuli światła, że twoje serce emituje złote światło miłości. I teraz poczuj, że jesteś w szklanej kuli. Wyobraź sobie, że nad sobą zataczasz złotą szklaną kulę. Taką piękną szklaną kulę. I teraz poczuj, że twoje serce emituje miłość. To jest twoja energia. Twoja energia jest wielka, znacznie większa od twojego ciała. I zobacz teraz, kochanie, że twoja energia znajduje się w tej szklanej kopule. Ty już wiesz, że ty możesz w każdej chwili swoją energię chronić, że twoja energia przynależy do ciebie, że nie musisz jej nikomu dawać, że twoja energia jest po to, abyś ty swoje życie mógł budować. I teraz, kochanie, poczuj, popatrz sobie, popatrz sobie przez tą szklaną kulę i zobacz. Zobacz, kto tam jest w pewien sposób z tobą połączony i poczuj, że może ktoś jest połączony z tobą jakimiś nitkami, które przywierają do twojego ciała. Może czujesz, że ktoś jest połączony z tobą nitką na czole, albo, albo nitkami na rękach, albo nitkami na stopach. Twoja energia naprawdę pokaże ci wszystko. Popatrz sobie, chroni cię tak naprawdę ta kula, jesteś całkowicie bezpieczny. Nikt nie może ci zrobić, ale te nitki przenikają nawet przez tą kulę i dosięgają do twojego ciała. Możesz obejrzeć sobie energetycznymi oczami, oczami twojej wyobraźni swoje ciało i zobaczyć, jak dużo masz tych nitek. Tych nitek, po których twoja energia, tak jak po drutach elektrycznych, wychodzi do innych ludzi. Jak dużo masz tych nitek, którymi ty zasilasz innych ludzi. Popatrz sobie na to teraz z miłością, z uważnością. Może niektóre te sytuacje zdziwią ciebie. Może będą dla ciebie zaskoczeniem, że rzeczywiście oddaję komuś swoją energię. Może zdziwić cię w ogóle, kto tam jest.
I teraz, kochanie, poczuj i powiedz sobie, jestem mocą, jestem siłą i w dniu dzisiejszym decyduję, że nie ma już we mnie zgody, aby moją energię oddawać innym ludziom. I poczuj, że wyrywasz wszystkie te nitki z twojego ciała. Po prostu poczuj to mm, fizycznie, że wyrywasz te nitki z twojego ciała, że nie ma w tobie już zgody, żeby karmić twoją energię innych ludzi. Twoja energia przynależy do ciebie. I poczuj, jak te uwiązania, jak te przywiązania, jak te energetyczne zależności odchodzą, odpadają. I poczuj ulgę. O, i pozwól, żeby twoja energia przyszła do ciebie. Jeżeli czujesz rany w tym miejscu, przyłóż tam swoją rękę, wypowiedz przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję, kocham cię. Prawdziwej miłości nie da się odłączyć. Jeżeli tam będą ludzie, z którymi jesteś połączony złotą nitką miłości i ta złota nitka miłości jest naturalnym prawem, gdzie miłość jest dawana w jedną i drugą stronę, to takiej nitki, nawet jakby się sto razy wyrywał, i tak nie da się odłączyć, bo miłość nie potrzebuje przywiązań, nie potrzebuje lin. Nie potrzebuje, żeby jeden drugiego karmił, to dzieje się na zasadzie wymiany energetycznej. I teraz poczuj, że cała twoja energia wraca do ciebie i powiedz, moja energia wraca do mnie, moja energia wraca do mnie, od wszystkich osób, których zasilałem moją energią. Moja energia wraca do mnie oczyszczona i służy dla mnie w najlepszym porządku. I poczuj, że wszystkie cząstki energetyczne wracają do ciebie. Że się w tobie integrują. Poczuj, możesz poruszać swoim ciałem. Niech twoja energia powróci do ciebie. Teraz, kochanie, poczuj. Niech twoje życie pokaże ci teraz oczami wyobraźni, jak często ty oddajesz swoją energię w zamartwianie. Zobacz teraz zamartwianie w twoim życiu. Niech przypomną ci sytuacje, które miały miejsce dzisiaj, wczoraj, tydzień temu, kiedy wysyłasz to w zamartwianie. I uświadom sobie teraz, że to, gdzie wysyłasz energię, to jest puste miejsce. To jest myślokształt, który nie istnieje. To jest przyszłość, która nigdy może nie nastąpić. I zobacz to teraz i powiedz sobie, widzę to i akceptuję. I decyduję z mojego prawa wolnej woli, że już nie chcę zasilać tego, co nie istnieje. Że chcę całą energię przekierować na mnie. Zabieram moją energię z zamartwiania się, skierowania uwagi na problemy i na braki, na puste. Zabieram moją energię i przywołuję ją do mnie. Moja energia wraca do mnie. I poczuj, że twoja energia wraca do ciebie. Potrzebujesz twojej energii do tego, aby móc zmienić swoje życie, aby móc żyć pięknym, cudownym życiem. Cudownie. A teraz, kochanie, zobacz, że jest też przestrzeń przeszłości. I zobacz, jak często dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj, tydzień temu kierowałeś swoją uwagę na przeszłość. I spójrz teraz na to, że przeszłość już była.
Że jej się ożywić już nie da i że ona jest żywa w twojej świadomości. Czemu? Dlatego, że ty ją ożywiasz każdego dnia swoją energią. Twoja energia wykorzystywana jest do tego, żeby twoja przeszłość ożywała każdego dnia w twojej pamięci. I uświadamiając to sobie, zabierz swoją energię, bo ty już nie musisz ożywiać przeszłości, ona już była, wydarzyła się i ty możesz pozwolić już jej być martwą. A więc pozwól zabrać z przeszłości swoją energię i powiedz: zabieram moją energię z przeszłości. Moja energia służy dla mnie w najlepszym porządku. Chcę kierować moją energię po to, aby ona kreowała teraźniejszość, żeby cała moja energia kierowała się na moment tu i teraz. Moja energia wraca do mnie. Moja energia wraca do mnie oczyszczona i służy mi w najlepszym porządku. I poczuj teraz, że cała energia wróciła do ciebie. Oddychaj i czuj, że cała energia integruje się w tobie, że ty możesz tą energię do siebie przywoływać, kiedy tylko chcesz. Kiedy czujesz, że ktoś zabiera ci energię, to po prostu przywołujesz ją w myślach do siebie, moja energia wraca do mnie. My boimy się, że ludzie nam zabiorą energię, że ludzie są wampirami energetycznymi, ale to znaczy, że ty decydujesz się na poziomie energetycznym tą energię oddawać. A możesz po prostu przywołać tą energię, moja energia wraca do mnie. Co mogę dla siebie zrobić tu i teraz, żeby poczuć się dobrze? Wiesz co, nie mam czasu dalej rozmawiać. Pójdę już do domu albo do sklepu i oddalam się. I teraz poczuj. Teraz, kiedy cała energia jest skupiona na tobie, zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie teraz, tu i teraz, w tym momencie, zaraz po zakończeniu live'u Asi, aby dzisiaj poczuć się dobrze. Co mogę zrobić dla siebie? I bądź dla siebie wierny, bądź dla siebie swoim przyjacielem. I przede wszystkim, jeżeli twoja dusza woła cię gdzieś, jeżeli twoja dusza daje ci kierunek, mówi ci zrób to, nie dyskutuj z nią, nie mam pieniędzy, nie mam czasu, bo twoja dusza, skoro ciebie tam kieruje, to znaczy, że ona już wie, że masz na to pieniądze, ona już wie, że masz na to czas, ona już wie, że to ciebie zmieni, bo twoja dusza widzi więcej, ona ma szerszy, szerszą perspektywę postrzegania. W momencie, kiedy ty z tym dyskutujesz, to ty znowu wracasz do starych uwarunkowań. To ty sobie nie pozwalasz tak naprawdę, żeby ta energia zrobiła dla ciebie tę robotę. A więc zacznij słuchać siebie. Zacznij słuchać tego, co mogę zrobić dla siebie tu i teraz, żeby poczuć się lepiej. Zacznij realizować swoje głębokie marzenia. Zacznij, zacznij po prostu działać. I ja tu nie mówię o działaniu, że ty od razu masz, nie wiem co zrobić, maraton przebiec. Zrób dzisiaj trzy kroki. To już jest, będzie super. Jeżeli do tej pory nie wychodziłeś z domu, a przejdziesz się wokół domu, to już jest super. Po prostu zacznij wejść w działanie. Czyli co znaczy wejść w działanie? Nie wymyślaj nie wiadomo czego, ale kiedy zada, zadasz sobie pytanie, co mogę zrobić dla siebie teraz, tu i teraz, w tym momencie, to dostaniesz odpowiedź. I może to będzie, słuchajcie, herbata miętowa.
Ze świeżej mięty, z miodkiem. I może poczujesz się, że okej, tego potrzebowałam dla siebie. Wchodzę w działanie, nie odkładam siebie na piąte, na potem. Nie jestem mniej ważna niż to, że trzeba zakupić śniadanie, obiad i wszystko. Ta herbata jest teraz najważniejsza, bo ja teraz jej potrzebuję. Co mogę zrobić dla siebie tu i teraz w tym momencie? Odpocząć pięć minut. I nie jest teraz ważniejsze, że są gary w zlewie. Nie jest teraz ważniejsze, że trzeba by zrobić to czy to. Teraz jest najważniejsze, że ja potrzebuję pięć minut posiedzieć na kanapie. Nie dyskutuję z tym, tylko daję sobie miłość, tylko słucham siebie. Uczę się słuchać swojego wewnętrznego przewodnika. Tak możemy to nazwać. Możemy nazwać to intuicją, możemy nazwać to Bogiem. Uczę się słuchać tego i uczę się być tym działaniem. Czyli nie tylko słuchać tego, słucham, co mi powie. O, fajnie, gada mi, że powinnam wypić herbatę, nie? Gada mi, że powinnam pójść na spacer. O, interesujące, pomyślę może od jutra. No nie, tylko jeżeli słyszę, staję się tym działaniem. Czyli staję się Bogiem w działaniu. A więc ty też stań się Bogiem w działaniu. Zauważ, że masz piękną, potężną, cudowną energię. Przywołaj tą energię do siebie i całą tą energię skup na tym, żeby ona służyła tobie. Czyli przede wszystkim zacznij się wiedzieć, czego ty potrzebujesz. Kieruj uwagę, rób to, żebyś cały czas czuł się dobrze, a zobaczysz, jak twoje życie naprawdę szybko się zmieni. Dziękuję, kochani, za to, że spotkaliśmy się tak licznie. Znowu dziękuję za to, że uczestniczyliście w tej serii porannej też tak licznie. Jeżeli czujecie, że, że to jest ważne, dobre, to po prostu udostępnijcie to. Wszystkich proszę o zostawienie serduszka. I naprawdę, kochani, życie może być cudem. Możemy żyć życiem, w którym stajemy się po prostu, gdzie żyjemy jedną myśl, która jest działaniem, w którym nie musimy się zastanawiać, w którym nie musimy wątpić, w którym po prostu wszystko się dzieje w sposób magiczny, cudowny, wspaniały. Możesz żyć bez myśli, możesz żyć bez lęku, możesz żyć bez cierpienia. Jeżeli tylko wycofasz z tych miejsc swoją energię i zaczniesz tą energię kierować całkowicie na siebie. I możesz to zrobić dzisiaj, nie możesz tego zrobić jutro, nie możesz tego zrobić za miesiąc, nie możesz się tego nauczyć nawet robić jutro. Możesz się tego nauczyć tylko tu i teraz. Bo jeżeli ty teraz skończysz tego live'a i zapomnisz to, co mówię i znowu pójdziesz do obowiązków dziennych, znowu przegapisz swoją szansę, żeby to życie zmienić. Ale jeżeli moje słowa zapadną ci i ty praktycznie zaczniesz to robić, ty będziesz na to uważny przez cały dzień, to jutro rano wstaniesz i pierwsza myśl, która przyjdzie ci do głowy, to co mogę zrobić dla siebie tu i teraz. Uśmiechnisz się i znowu to zrobisz. I znowu, i znowu, i znowu. Czyli tak naprawdę w tym momencie, kiedy ty sobie dajesz jakby zgodę, kiedy dajesz sobie prawo, że ja też mogę być szczęśliwy, kiedy dajesz sobie prawo przywołać tą energię do siebie i kierować ją na siebie, to w tym momencie już teraz zmienia się twoje życie. A efekty tego zobaczysz natychmiast. Zobaczysz je dzisiaj, zobaczysz je jutro, zobaczysz je pojutrze. Zaskoczą cię, jak szybko te zmiany do ciebie przyjdą. Ale jeżeli ty tego nie zastosujesz, a znowu będziesz słuchał, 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 nasiąkał wiedzą i zdobywał wiedzę, co ci z tej wiedzy? Jeżeli ty zdobywasz wiedzę i wkładasz ją do pustego garka, bo nie masz energii, bo ona dalej jest rozszarpana, to i tak twoje życie się nie zmieni.
I dalej będzie tak samo. Więc jeżeli chcesz, żeby było dalej jak tak, tak jak było, to też jest okej. To też twój wybór. Natomiast zachęcam ciebie do tego, abyś rzeczywiście stanął do siebie i po prostu zaczął żyć cudowne, fantastyczne, boskie życie, bo do takiego życia jesteś przeznaczony. Dziękuję, kochani, z całego serca. Do zobaczenia oczywiście na live w niedzielę o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. Wszystkim, którzy zgłosili się do kursu, który rusza w poniedziałek, dziękuję, kochani, jest nas na pokładzie ponad siedemset osób. To jest niesamowite, że, że jest tak duże zainteresowanie. Dziękuję z całego serca za Was. Jeżeli jeszcze ktoś usłyszał wołanie, to jest link w opisie, można sobie pójść i po prostu kliknąć, dołączyć do kursu i zmienić to Twoje życie, bo Ty jesteś kreatorem Twojego życia. Jeżeli tylko nauczysz się podstawowych praw zarządzania swoją energią, zrozumiesz te wszystkie blokady, uleczysz je w sobie, to naprawdę życie jest po prostu cudem, kiedy nie ma tych myśli. I Ty jesteś cudem. I wystarczy wrócić do siebie. Dziękuję, życzę wszystkim miłego, pięknego dnia. Tyle z miłością.